Cześć, nazywam się Magda Paszko i opowiem Wam dzisiaj o syndromie gęsiej stopy. Jeżeli odczuwasz ból po wewnętrznej stronie stawu kolanowego, może to oznaczać, że cierpisz na syndrom gęsiej stopy. Zwłaszcza jeżeli czujesz ten ból przy wchodzeniu, schodzeniu ze schodów, siadaniu, wstawaniu z krzesła oraz wychodzeniu z samochodu. Schorzenie to spowodowane jest lokalnym stanem zapalnym przy wspólnym przyczepie trzech mięśni. Mięśnia krawieckiego, półścięgnistego i smukłego. To schorzenie często jest spotykane u biegaczy długodystansowych. Do charakterystycznych objawów należy pojawiający się ból w nocy, a nad ranem miejscowa sztywność. Dodatkowo można zobaczyć miejscowy obrzęk. Jak możesz sobie pomóc? Jeżeli odczuwasz ból podczas snu, dokładnie w tym miejscu, włóż poduszkę między kolanami, aby zmniejszyć nacisk. Dodatkowo zmniejsz obciążenia treningowe. Jeżeli odczuwasz bardzo duży ból, to nawet zaprzestań aktywności fizycznej. Dodatkowo, aby zmniejszyć obrzęk, zastosuj okład żelowy. Jeżeli chodzi o fizjoterapię, to zalecany jest stretching mięśni kończyny dolnej oraz ćwiczenia wzmacniające mięśnia czworogłowego oraz przywodzicieli. Teraz pokażę Ci pozycje stretchingowe, które zmniejszą dolegliwości bólowe. Pierwsza będzie polegać na stretchingu tylnej taśmy mięśniowej. Do tego ćwiczenia użyjemy kozetki, ale w warunkach domowych możesz użyć framugi od drzwi czy ściany. Magda położyła się tak, aby pośladki praktycznie stykały się ze ścianą i stara się jak najbardziej rozluźnić. I oczywiście utrzymuje tę pozycję przez trzydzieści sekund. W tej pozycji rozciągniesz prostowniki stawu kolanowego. Przyjmij pozycję taką jak Magda. Będziemy rozciągać prawą nogę. Podwiń miednicę, aż poczujesz ciągnięcie po przedniej stronie uda. Utrzymaj pozycję przez trzydzieści sekund. W trzeciej pozycji rozciągniesz mięśnie pośladkowe. Skupimy się na lewym pośladku. Prawą nogę wyprostuj, lewą ugiętą przenieś na drugą stronę, lewa ręka z tyłu, prawą zwiększ jeszcze rozciągnięcie. Mhm. Spójrz za siebie. I utrzymujesz pozycję tak jak wcześniej trzydzieści sekund.
Zostajemy i cię.
W ostatniej pozycji rozciągniemy mięśnie przywodziciele. Usiądź sobie, Magda, w rozkroku. Pamiętaj, aby cały czas był utrzymywany prosty kręgosłup. Mhm. Zwłaszcza odcinek lędźwiowy. I teraz delikatnie pochyl się. Mhm. Okay, spójrz przed siebie. Utrzymaj pozycję przez trzydzieści sekund.